Cześć. Może trudno w to uwierzyć, ale całkiem dobrze pamiętam czasy, kiedy w telewizji w ogóle nie było reklam. Nic. A potem nagle się pojawiły, zrobiło się ich strasznie dużo, no i sporą część tych nowych reklam zajmowały reklamy rozmaitych środków do prania. I w tych wszystkich spotach pojawiało się słowo enzymy. No wiecie, enzymy, takie jak te, co w szkole nas uczą o nich na lekcjach biologii. Muszę przyznać, że przez długi czas uważałem, że te enzymy to jest jakaś taka marketingowa ściema, taka gadka, którą się wsadza do reklam po to, żeby na wszystkich zrobić wrażenie czymś strasznie mądrym, licząc, że nikt nie sprawdzi, o co chodzi. No więc dawno już powinienem był sprawdzić, o co chodzi. Nie było motywacji. Motywacja pojawiła się teraz, kiedy zgłosiła się do nas marka Ariel ze swoimi kapsułkami do prania Ariel All-in-One PODS. No i jest motywacja, więc przyjrzeć tym wszystkim enzymom, no i tej technologii PureZyme. No i muszę przyznać, że sprawa wygląda naprawdę ciekawie. I to ciekawie z naukowego punktu widzenia, czyli tego, który nas najbardziej interesuje, bo nieczęsto zdarza się, żeby wielkie firmy pokazywały to, co się kryje za ich produktami, tak? Te technologie, te rozwiązania. W tym przypadku Ariel pokazał i rzeczywiście to ma fajne, ciekawe podstawy naukowe. W opisie do filmu znajdziecie linki do badań. Właśnie badań, z których się wywodzi ten produkt, badań, które dotyczą tego, co tu się ciekawego dzieje. No ale zacznijmy od tych enzymów. Na pewno kojarzycie takie wizualizacje. One pokazują złożoną strukturę białek. Zwykle nie widać tu wszystkich pojedynczych atomów, dlatego że to nie ma znaczenia. Ważny jest kształt tego enzymu, bo właśnie kształty enzymów odpowiadają za ich działanie. Te enzymy szaleją w naszych organizmach, naszych i wszystkich innych, powodując, że one w ogóle działają, że mogą istnieć. No dobrze, trochę to wszystko uproszczone, ale tylko trochę, bo enzymy to są tak naprawdę katalizatory. Czyli mówiąc po ludzku, pewne struktury, które przyspieszają przebieg reakcji. To przyspieszają potężnie, dziesiątki, setki, tysiące razy. I to jest bardzo ważne, dlatego że organizmy nie mają czasu czekać na to, aż zajdzie sobie powolutku jakaś reakcja. Dlatego enzymy to wszystko przyspieszają, powodując, że organizm działa w odpowiednim tempie. Czyli tak naprawdę w uproszczeniu robią coś takiego. A więc namawiają związki chemiczne, by szybciej ze sobą reagowały. Tylko tyle i aż tyle. No dobra, to teraz spójrzmy na ten wyjątkowy enzym, który znajduje się w kapsułkach Ariel All-in-One PODS.
To jest bardzo fajna sprawa, dlatego że ma mocne podstawy naukowe i jak wiele takich odkryć wywodzi się w jakimś stopniu z natury. Z natury, a w tym wypadku dokładniej z morza. Naukowcy z Newcastle University zajęli się bowiem badaniem mechanizmu, który pozwoliłby oczyszczać kadłuby statków z obrastających je organizmów morskich. Zresztą to całkiem poważny problem, bo takie oblepianie powoduje powstawanie dużych oporów i po prostu sprzyja korozji kadłuba. Oczywiście w morzu nie tylko statki zarastają. Ten sam problem ma wiele innych organizmów. No i badacze postanowili się przyjrzeć temu, jak z tym problemem radzą sobie glony. Okazało się, że ściśle współpracują z pewnymi bakteriami. Zresztą występują one nie tylko w morzu. Te same bakterie można znaleźć w glebie. Badania pokazały, że bakterie wytwarzają pewien szczególny enzym – fosfodiestrazę. Ten enzym ma taką zdolność rozkładania pewnych specyficznych biologicznych klejów. Po prostu one przestają działać. No i teraz zobaczcie, jeżeli są glony, które są pokryte warstwą bakterii, to do tego już nie przylepiają się żadne inne morskie organizmy, które wykorzystują ten klej. Fosfodiestraza, ten enzym, no właśnie enzym, rozkłada kleje.
Co ciekawe, badania pokazały, że ów enzym doskonale działa w niskich temperaturach. W sumie nic dziwnego, skoro musi być skuteczny w chłodnej, morskiej wodzie.
Okej, to teraz zabierzmy się za to nasze pranie. Plamy. No, zwykle przejmujemy się najbardziej tymi plamami, które są widoczne gdzieś na wierzchu, po zewnętrznej stronie ubrania, no bo coś kapnie przy jedzeniu, gdzieś się obetrzemy, no zostają widoczne ślady. Ale tak naprawdę bardzo dużo, może nawet jeszcze więcej dzieje się po wewnętrznej stronie ubrania, czyli tam, gdzie przylega ono do naszej skóry. W sumie nic dziwnego, bo dziennie każdy z nas traci tak od 1 do 2 gramów naskórka na całej skórze i do tego dochodzi litr potu i sebum, czyli to jest taki lubrykant skóry, w większości składający się z tłuszczu. Spora część tej szczególnej, uroczej mieszaniny zostaje na naszych ubraniach, wciera się tam, przylepia. Te plamy są niewidoczne, mimo że stanowią aż 70% zabrudzeń ubrania. No i potem niestety mogą zacząć z czasem brzydko pachnieć, a ubrania mogą w tych miejscach po prostu żółknąć. Tymi niewidocznymi plamami zwykle się nie przejmujemy, no bo są niewidoczne. Za to po jakimś czasie zaczyna je być nieco czuć, dlatego że te substancje działają właśnie niczym biologiczne kleje, przyciągając różne zabrudzenia. Oczywiście, skoro plamy są niewidoczne, to coś trzeba było zrobić, żebyśmy je mogli zobaczyć na potrzeby tego filmu. Dlatego w laboratorium oznakowano te zabrudzenia markerami UV, czyli substancjami, które powodują świecenie w ultrafiolecie. No i teraz, jeżeli poświecimy na nie ultrafioletem, to te plamy po prostu staną się dobrze widoczne.
Okazuje się, że enzym znaleziony na morskich glonach, wytwarzany przez bakterie, doskonale radzi sobie z tymi niewidocznymi zabrudzeniami. I tutaj zobaczcie, jest obraz spod mikroskopu pokazujący pranie, efekty prania z użyciem tego enzymu i dla porównania efekty prania bez tego enzymu. Tu na zielono w ultrafiolecie świecą właśnie te zabrudzenia, które tak głęboko wniknęły we włókna ubrania, że bez naszego enzymu, bez fosfodiestrazy nie dało się ich usunąć. No i tu mamy efekt takiego prania właśnie z użyciem enzymu. Jak widać, niewidoczne plamy praktycznie zniknęły. Ta fosfodiestraza odkryta dzięki badaniom z Newcastle University okazała się być bardzo dobrym składnikiem środków do prania. Oczywiście w kapsułkach Ariel Allin1 PODS nie nazywa się to fosfodiestraza, bo to strasznie nieprzyjazna nazwa, tylko użyto tutaj opatentowanej nazwy PureZyme. A co do samych kapsułek, wiele osób jest skłonnych wsypywać za dużo proszku do prania, znacznie więcej niż to jest potrzebne. W przypadku kapsułek problem znika. Po prostu bierzemy jedną, wkładamy na dno pralki, przykrywamy ubraniami, tak z umiarem, żeby woda miała miejsce do pracy, no i już.
Pamiętacie, skąd wziął się nasz enzym? Z morza, z chłodnej wody, w której dobrze działa. W praniu to też ma znaczenie, bo dzięki temu nie trzeba grzać w pralce mocno wody, wystarczy 30 stopni Celsjusza. Czyli oszczędzamy energię, a to przekłada się bezpośrednio na mniejszą emisję gazów cieplarnianych.
No i kapsułki łatwo przechowywać, łatwo transportować. Trzeba tylko o jednym pamiętać. One są takie ładne, atrakcyjne, więc trzymamy je poza zasięgiem dzieci.